Witam serdecznie. Mam dzisiaj ze sobą elektroniczną dietetyczną wagę firmy Zelmer o modelu KS1700. To dobre narzędzie do tego, żeby skomponować zbilansowany posiłek, tak ze świadomością ilości kalorii i różnych wartości odżywczych w danym produkcie. Zobaczcie, jak ona działa. Ta elektroniczna waga cyfrowa pozwoli nam na precyzyjne zbadanie i określenie wartości odżywczych bardzo wielu produktów. Dowiemy się, ile mają kalorii, jaki mają poziom soli, protein, tłuszczu, węglowodanów, cholesterolu oraz błonnika. Aby poznać taką wartość odżywczą, należy sięgnąć po dołączoną instrukcję, gdzie mamy tabelę kodów dostosowanych do produktów. Są to produkty smażone, surowe lub poddane innej obróbce. Aby poznać wagę jabłka i jej wartości, wpisuję kod. Na początku jeszcze wyzeruję sumę 325. Pojawił nam się kod, mogę go położyć na wadze. I teraz poznamy wartość kaloryczną 170, poziom soli, protein, tłuszczu, węglowodanów, cholesterolu i błonnika. Zapisuję produkt w pamięci i sumuję kolejny produkt, który chciałabym dołączyć do zbilansowanego posiłku. Będzie to pomarańczka, wpisuję jej kod, kładę ją na wagę i tak samo mogę poznać wszystkie jej wartości odżywcze, ale ja chcę dodać ją również do mojego posiłku i chcę wiedzieć, jaką łącznie wartość mają produkty, które dodałam. Mogę poznać sumę kalorii, poziom soli i te wszystkie czynniki, składniki danego posiłku. Mogę wyzerować licznik, wyzerować naszą sumę i pokażę Wam jeszcze, jak działa tara. Dobrze, zważymy ją nie w kilogramach, w dżulach, tylko w gramach. Mogę postawić dowolny pojemnik, który teraz wytaruję i wsypię do niego na przykład pomidorki. Ponieważ są lekkie, łatwo jest zauważyć, że waga jest bardzo precyzyjna, ma dokładność do 1 grama. No i mam wagę pomidorów i różnych innych substancji też mogę w ten sposób je zważyć. Waga ma też możliwość sprawdzenia temperatury powietrza, to taki dodatkowy bajer, oraz ustawienia alarmu.